Dzień dobry i cześć na cotygodniowym przeglądzie nowości w sklepie Flora Point. Dzisiaj mam dla Ciebie nie dość, że przepiękne rośliny, to do tego jeszcze cudowne osłonki i naprawdę niezwykłe wazony. Jest tego naprawdę dużo, więc już nie przedłużam i zapraszam Cię na odcinek. Ja jestem Klaudia, a to jest kanał sklepu Flora Point. Zobaczmy, co przyjechało tym razem. Zaczynamy sobie od wieszaczka, od Epipremnum Godzilla. Jest to Epipremnum już dość długie, myślę, że te pędy mają spokojnie metr. Doniczka 15, Epipremnum będzie się czuło dobrze w ziemi uniwersalnej z perlitem. Na miejscu takim całkiem dobrze oświetlonym, ale to jest Epipremnum, więc ono również poradzi sobie w takich bardziej ocienionych miejscach. No i tutaj mamy Epipremnum o niezwykłych, pofałdowanych blaszkach liściowych. One są pozwijane i to, co jest najistotniejsze w tych blaszkach, dzieje się z ich spodu, ponieważ tutaj są takie jakby narośla. Przód blaszki liściowej jest tylko delikatnie taki pofałdowany, natomiast na ich spodzie te takie narośla, te takie zniekształcenia dodają całego charakteru tej roślinie. Drugim epi, które chciałabym Ci dzisiaj pokazać, jest powrót Epipremnum pinnatum marble Variegata, którym zachwycałam się tydzień temu i nadal uważam, że jest to jeden chyba z najjaśniejszych momentów w świecie roślinnym, jeżeli chodzi o ten rok. Właśnie ogólnie dostępna roślina, absolutnie kolekcjonerska w doniczce 12, w kilku sadzonkach w doniczce z tak już długim pędem. To jest epipremnum, którego liście się bardzo charakterystycznie dziurawią. Ono jeszcze teraz ma takie dość małe te dziury, natomiast w wersji dorosłej, w wersji prowadzonej po paliku będzie te liście wytwarzał takie bardzo grzebieniowate, takie bardzo rozciapierzone, więc jest to zdecydowanie roślina na palik, ale jest to epipremnum, więc można również prowadzić je w formie zwisającej. W formie krzaczka będzie dość trudno, no bo ta roślina rośnie bardzo szybko. No i to jest to epipremnum w tej zawrotnie niskiej cenie. Bardzo polecam. Moje od tygodnia rośnie bez problemów. Teraz roślina z zupełnie innej rodziny i jest to Calathea zebrina w doniczce 12. Roślina, która wymaga nieustannie delikatnie wilgotnego podłoża. No i jeżeli chcemy to sobie troszkę ułatwić, no to do podłoża, do którego przesadzimy taką kalatę, możemy dodać sobie trochę torfu, który właśnie tej wilgoci trzyma w sobie trochę dłużej. No i zobacz proszę, jakie cudowne liście ma ta kalatea. Kalatee słyną z tego, że mają pewnego rodzaju system, który umożliwia im poruszanie liśćmi w zależności od tego, jaka jest pora roku. No i robią to po to, żeby jak najwięcej słońca zbierać i żeby jak najłatwiej móc przeprowadzić fotosyntezę. Nie dość, że te liście się ruszają, to do tego są takie mega miłe w dotyku, takie mięciutkie. No i mają jeszcze piękny wzorek. Ideał.
A w doniczce 12 Hoya Carnosa Crimson Queen. Akurat ten egzemplarz ma 5 wąsów i właśnie te wąsy, które Hoya wypuszcza na początku są zupełnie łyse, natomiast później na tych wąsach wyrastają liście, także nie obcinajcie ich. Hoya ta charakteryzuje się tym, jak wybarwione są jej liście, to jest biel i zieleń, ale tutaj na pędach pojawia się również róż. Ta sadzonka już teraz wymaga przesadzenia i podłożem dla hoi może być albo podłoże do epifitów, albo podłoże do sukulentów, albo też hoje bardzo dobrze czują się w semihydroponice. Ja swoje uprawiam w keramzycie i rosną naprawdę jak szalone. Sansevieria Star Green Granite. Sansevieria, która rośnie właśnie tak rozetkowo, jeden liść wyrasta z drugiego. To, co wyróżnia tę Sansevierię, no to to, jaki rysunek ma na liściu, ponieważ nie dość, że on jest zielono-zielony, no to mamy jeszcze obwódkę liścia, taką pomarańczowo-białą. I ja właśnie z uwagi na tę obwódkę dobrałam do tej rośliny tę osłonkę, która jest też pomarańczowa, tak samo jak obwódka, a do tego jest małym dziełem sztuki. Mamy tutaj takie małe figi pomalowane na pomarańczowo. Uważam, że idealnie to się zgrywa właśnie z tym paseczkiem. Ale te osłonki właśnie dopiero co przyjechały do Florki, więc może pokażę Ci resztę? Chodź ze mną. Do Florki przyjechały absolutnie piękne osłonki i już Ci pokazuję. Ta jedna jest chyba moją ulubioną, chociaż nie ukrywam, że również ta bordowa walczy o palmę pierwszeństwa. Wszystkie te osłonki, które teraz Ci pokażę, są ręcznie formowane, dekorowane i szkliwione. I to wszystko właśnie to jest ręczna robota, to są prawdziwe dzieła sztuki. Jeśli cytryny lubicie raczej w lemoniadzie, no to może przekonają Was figi. Tutaj figi w wersji różowej z takim delikatnym fioletowym nakrapianiem, ale oprócz tych różowych są jeszcze turkusowe. Turkusowa za to jest z takim delikatnym ciemnozielonym, złotym nakrapianiem. Te figi nie są jednolite, tylko tutaj na przykład jest figa, która jest uszkodzona, więc zupełnie tak jak w naturze. Jeżeli chcecie trochę rozświetlić swoje wnętrze, nadać mu takiego innego charakteru, przede wszystkim koloru, no to myślę, że te osłonki sprawdzą się idealnie. Tutaj myślę, że do tej takiej chłodnej osłonki idealnie pasowałaby jakaś roślina w właśnie takiej chłodnej tonacji, na przykład Sansevieria metallica.
W nowościach przyjechały nie tylko cudowne, kolorowe osłonki, ale również te zniewalające wazony. Trudno mi określić, który z nich jest piękniejszy, natomiast to, co wiem na pewno, to to, że każdy z nich doda charakteru w Twoim wnętrzu. Każdy z tych wazonów to jest ręcznie robione małe dzieło sztuki. Pozostajemy w tej kolorowej atmosferze i teraz chciałabym Ci pokazać Sansevierię Yellowstone. Sansevieria, która jest tak pięknie wybarwiona. Dawno nie widziałam tak ładnej rośliny. Ja Sansevierię bardzo lubię, głównie za to, że one naprawdę niewiele wymagają. To, co musimy zrobić zaraz po zakupie, to musimy je przesadzić, ponieważ one w tym podłożu produkcyjnym będą miały za mokro. Przesadźmy je do podłoża dla sukulentów. Jeżeli nie mamy takiego dedykowanego, to zmieszajmy ziemię uniwersalną z piaskiem, z perlitem, ze żwirkiem, z keramzytem. Ważne jest to, żeby woda tutaj nie zalegała w korzeniach, tylko przez to podłoże nam przeleciała, korzenie się napiją i naprawdę na całkiem długi czas ta woda starczy tym korzeniom. I ta sansevieria, jak już zacznie rosnąć, to nie przestanie. Jest to roślina, którą możemy postawić w miejscu i takim lepiej oświetlonym, i również takim gorzej oświetlonym. I ona i tutaj, i tutaj da sobie radę. I jest to sansevieria w doniczce 14. Mamy pełno żółci, mamy pełno zieleni, mamy pełno bieli, mamy pełno pistacji. Dobór kolorystyczny osłonki czy doniczki wydaje się tutaj nieskończony. Tych możliwości jest nieskończenie wiele. Ja wybrałabym doniczkę glinianą, ponieważ w takiej doniczce podłoże dużo szybciej przesycha, więc naprawdę minimalizuje wtedy ryzyko przelania tej pięknej rośliny. Jeżeli masz trudne miejsce do zazielenienia, czyli miejsce, gdzie nie ma za wiele światła, mogą być przeciągi, może być zmiana temperatur, no to tutaj poleca się Aspidistra eliator. Ta akurat jest w doniczce 14. Jest to roślina do właśnie takich zadań specjalnych. To roślina absolutnie bezproblemowa, możemy ją postawić w praktycznie każdym miejscu. Oczywiście im ciemniej, im mniej tego słońca, no to tym rzadziej ją podlewamy, ale naprawdę oprócz tego, że musimy, absolutnie musimy wymienić tutaj podłoże, możemy wymienić na zwykłą ziemię uniwersalną z perlitem, no i musimy ją od czasu do czasu podlać, no to ta roślina nie wymaga od nas absolutnie nic, a pomimo tego, że nic od nas nie wymaga, to daje nam takie piękne liście, tafle takiej zieleni. Zobaczcie na ten liść, ten jest już trochę większy. No i ta roślina również nazywana jest żelaznymi liśćmi. No i myślę, że ta nazwa mówi sama za siebie. Papyrus alternifolius, piękna roślina. Tutaj specjalnie jest, tutaj na tych ogonkach specjalnie jest zebrany takimi rączkami, żeby był tutaj u dołu bardziej strzelisty. No i żeby tutaj ta czupryna, ta kopuła mogła tak się mogła tak się rozkrzewiać, żeby to było takie bardzo widoczne. Delikatnie przypomina takie drzewka szczepione na pniu, gdzie mamy właśnie jeden pieniek i na górze jest cała korona liści. Wygląda to cudownie. W pielęgnacji papirusa musisz pamiętać o tym, że podłoże musi być stale wilgotne i nie tylko delikatnie wilgotne jak w przypadku kalatei, ale właściwie on musi cały czas mieć mokro i papirus rośnie niewiarygodnie szybko. Więc jeżeli potrzebujesz roślinę, która szybko rośnie, a do tego masz ciężką rękę do podlewania, no to właśnie to jest ta roślina. Czy to widać? Bananowiec. Bananowiec Dwarf Cavendish. Bananowiec w doniczce chyba 21. Roślina na pełne słońce. Te liście już są ogromne, ale to nie jest wszystko, co bananowiec może nam dać. Te liście będą 2, 3, 4 razy spokojnie większe. Latem jak najbardziej możemy wystawić go na zewnątrz i to na pewno przyspieszy jego wzrost. No spójrzcie na ten liść. Jaki wielki, czy to widać? Czy to na pewno widać? Powrócił philodendron tortum w tej świetnej cenie, w tej dużej donicy. Jest to doniczka 19. Philodendron, którego nowe liście to są kosmici. On jest bardzo rozciapierzony. Jego liście podobne są też do philodendrona elegansa i jest to philodendron, który wymaga dość specyficznej opieki, ponieważ ma bardzo mało blaszki liściowej. Więc musimy pamiętać o tym, że musi on mieć zapewnione troszeczkę więcej słońca niż pozostałe philodendrony i musimy podlewać go delikatnie rzadziej. Philodendrona dość szybko musimy wysadzić z ziemi produkcyjnej, najlepiej do podłoża bardzo przepuszczalnego, na przykład do takiego tak zwanego bigosu, czyli do mieszanki ziemi uniwersalnej z chipsami kokosowymi, z korą, z wermikulitem, keramzytem, perlitem. Takie podłoże, które nam się na pewno nie zbryli i nie ulepimy z niego takiej kulki jak kulki śniegu. No spójrzcie jeszcze raz na tego nowego liścia, jak on próbuje wyjść. Cudowny widok. Zamiokulkas w takiej wersji kompaktowej i jest to zamiokulkas Zenzi. I to, co jest najbardziej charakterystyczne u tej właśnie odmiany, to to, jak tutaj gęsto rosną liście. Są one takie bardzo zwarte i dzięki temu ta roślina wydaje się taka bardzo korpulentna i taka skupiona w sobie. Zamiokulkasa przesadźmy do ziemi uniwersalnej z perlitem. Posadzi sobie w miejscu takim i lepiej oświetlonym, ale również takim gorzej oświetlonym, więc jest to zdecydowanie taki agent do zadań specjalnych. To, co jest bardzo urocze w zamiokulkasach, to to, jak wygląda nowa, dopiero co <laughs> rosnąca łodyga z liśćmi. No, wygląda to jakoś tak dość kosmicznie, trochę jak jakiś taki żuczek. No nie wiem, ja bym mogła się wpatrywać w to i czekać, aż te liście się już całe rozwiną, bo tak mi się podoba ten obrazek. Skrzydło kwiat to jest odmiana Silver Cupido. Dlaczego silver? No to tutaj patrząc na liście od razu to wiemy. Liście zielone z takim srebrnym nalotem, tak jakby trochę ktoś popruszył te liście, ale mimo wszystko zostały pozostawione jeszcze te zielone nerwy, więc ta blaszka liściowa jest taka bardzo nieregularna i do tego mamy jeszcze te białe kwiaty, tutaj z tą taką bardzo charakterystyczną kolbą.
Mój skrzydłokwiat ostatnio zakwitł i bardzo się cieszę. Czuję, że to jest mój ogromny sukces. I właśnie z uwagi na to, że te liście są tak wyjątkowe i chciałabym, żeby to one przykuwały całą uwagę, to dobrałabym taką osłonkę, która wyciszy niejako ten dół i właśnie odwróci uwagę od siebie, tylko właśnie skupi całą uwagę na skrzydłach. I tak się składa, że mam taką osłonkę pod ręką. No i zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Osłonka podkreśla to, jak wyjątkowa jest ta roślina. Tutaj minimalistyczny dół pozwala tak naprawdę wybrzmieć tej górze i dzięki temu cała nasza uwaga skupiona jest na tych zielono-srebrnych liściach i na tych białych kwiatach. Jak dla mnie połączenie idealne, a to jest osłonka Haloes i jeżeli jeszcze nie znasz tych osłonek, no to chodź ze mną, pokażę Ci ich więcej. Jeśli szukasz minimalistycznych osłonek, które pozwolą wybrzmieć Twojej roślinie, no to do tego idealnie nadają się osłonki Haloes. One wszystkie są w bardzo neutralnych kolorach, tak jak możesz zobaczyć. Mamy tutaj czerń, mamy tutaj taką delikatną, złamaną biel, mamy pudrowe róże, mamy beże, mamy takie delikatne zielenie i wszystkie te osłonki, przez to, że są minimalistyczne i są w bardzo stonowanych kolorach, pozwolą Twojej roślinie właśnie przyciągać największą uwagę i to właśnie ona będzie na pierwszym planie. Akurat tutaj te osłonki są dość małe, ale choć pokażę Ci jeszcze większe. Takie osłonki idealnie się sprawdzą w Twoim biurze czy w większych przestrzeniach, wszędzie tam, gdzie masz rośliny w rozmiarze XXL. A a propos takich roślin XXL, to zobacz, jak dzisiaj wyglądało odpakowanie takiej rośliny w sklepie Flora Point. To krasula i to krasula, a jednak wyglądają zupełnie inaczej. Tutaj w mniejszej doniczce 15 krasula Ovata Hobbit. Roślina o takim bardzo podłużnym pokroju, ona jest calutka zielona. Natomiast tutaj w doniczce 17 krasula Ovata Sunset i ona nie dość, że jest zielona, to jeszcze ma delikatnie na różowo przebarwione krańce swoich liści. Obie te rośliny traktujemy tak samo, przesadzamy je do podłoża dla sukulentów i stawiamy na słonecznym stanowisku. Latem możemy te rośliny wyprowadzić na zewnątrz i są to rośliny, które na takim naprawdę dość mocnym słońcu sobie bardzo dobrze poradzą. To była ostatnia roślina, którą chciałam Ci dzisiaj pokazać. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, co dzisiaj najbardziej Cię urzekło. Właśnie, czy coś z roślin, czy coś z osłonek, czy coś z wazonów. No ja dzisiaj jestem absolutnie fanką tych wazonów. To ile one mogą wnieść takiego lata i takiej niezwykłości do wnętrza, jak mogą w ogóle zmienić oblicze wnętrza, to jest dla mnie coś tak niepojętego. No są absolutnie piękne i daj mi koniecznie znać, czy Ciebie również tak ujęły, a może jednak właśnie wygrały rośliny albo te osłonki. Dzięki, że dzisiaj udało Ci się tutaj wpaść i obejrzeć film. Pamiętaj o subskrypcji, komentarzu, lajku, udostępnieniu i to chyba tyle. I mam nadzieję, że widzimy się już w filmie za tydzień. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia. Cześć!